Ingerencja zagranicznych służb, błąd techniczny, czy to może Donald Tusk przegryzł kabel? Niezależnie od tego, które z tych wyjaśnień odpowiada na pytanie, co wydarzyło się w Polsce 2050, ta partia tylko potwierdziła, że jest partią kompletnie niepoważną. Ja nazywam się Zuzanna Dąbrowska-Pieczyńska i zapraszam na kolejny wideokomentarz.
I proszę opowiadać tak. Bo...
No dobra, teraz przechodzę do ankiety. Pojawia mi się głosowanie, start. Mam wybrać kandydatkę. Wybrałem Paulinę Hennig-Kloskę. I
Jeszcze chwila. Ja sobie dojadę bliżej. Tego zacznijmy.
wybrałem Paulinę Hennig-Kloskę. Poprzednio oczywiście głosowałem na siebie.
Dobra.
No i wysyłam. Głos został oddany.
Bardzo dziękuję za aktywność na kanale. Zachęcam Państwa do oglądania nowego programu na kanale Super Ring, programu Rozjazd, w którym we wtorek razem z Łukaszem Warzechą komentowałam najważniejsze bieżące wydarzenia polityczne. Link do tego programu pojawi się Państwu gdzieś tutaj zaraz na górze. Będę bardzo wdzięczna za miły komentarz, za lajka. Dziękuję za wirtualne kawy i super podziękowania, a link do symbolicznej wirtualnej kawy zostawiam w opisie. Przechodzimy do tematu, bo naprawdę jest o czym rozmawiać. Takiej katastrofy, nawet znając tuzy intelektu, które wchodzą w skład Polski 2050, takie jak pokazany na samym początku Ryszard Petru zachwycony technologią, czyli głosowaniem online, takiej katastrofy nikt się nie spodziewał. Chodzi o wybory nowego przewodniczącego Polski 2050. Głosowanie online, partia chwaliła się, że jest nowoczesna. Przypomniano teraz, że w roku 2022 obecny minister cyfryzacji Michał Gramatyka z Polski 2050 postulował, aby w ogóle wybory powszechne w Polsce odbywały się elektronicznie. No właśnie, ale czy to naprawdę najlepszy pomysł? Bo to, co wydarzyło się wokół Polski 2050, tylko potwierdza, że takie rozwiązanie może wprowadzić chaos. W sobotę Polska 2050 członkowie głosowali w ramach pierwszej tury wyborów nowego przewodniczącego partii. Było 6 kandydatów, ale żaden z nich nie zdobył potrzebnej liczby głosów. Do drugiej tury dostały się dwie panie minister, czyli Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, minister funduszy, oraz Paulina Hennig-Kloska, minister klimatu. I chociaż Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zdobyła zdecydowanie więcej głosów niż jej rywalka, no to eksperci wyliczali, że po zsumowaniu głosów oddanych na pozostałych kandydatów, to Hennig-Kloska ma największe szanse, żeby w drugiej turze zostać przewodniczącą Polski 2050. A druga tura odbyła się w poniedziałek i zapowiadano, że wyniki mamy poznać tuż po godzinie 22.
Wybiła jednak godzina 22, wszyscy czekaliśmy na wyniki z wielką niecierpliwością i ciekawością, ale wyników nie było. I ostatecznie wyników nie poznaliśmy, ale dostaliśmy komunikat takiej oto treści. Z powodu nieprzewidzianych problemów technicznych, niezależnych od Krajowej Komisji Wyborczej, doszło do przedwczesnego zamknięcia systemu głosowania. W związku z tym druga tura wyborów przewodniczącego partii Polska 2050 z 12 stycznia 2026 roku została w całości unieważniona, ogłosił Marcin Skonieczka i zaczęły się domysły, jakie to tajemnicze problemy techniczne spowodowały, że druga tura zostanie unieważniona. Z jednej strony pojawiały się informacje, że link do głosowania, za pośrednictwem którego członkowie głosowali na przewodniczącego, został udostępniony osobom niepowołanym, trafił do ludzi, którzy nie są członkami Polski 2050 i pojawiło się znacznie więcej głosów niż ich być powinno. Z drugiej strony doniesienia o tym, że firma dostarczająca takie ankiety online, że tutaj po tej stronie doszło do błędu, że albo Polska 2050 wykupiła zbyt mały pakiet tych ankiet i zabrakło ankiet dla wszystkich, albo że doszło do błędu po stronie firmy. Firma ta w rozmowie z Interią zapewnia, że z jej strony było wszystko w porządku i to partia Szymona Hołowni nie dopilnowała, aby wykupić pakiet wystarczający. Polska 2050 na razie do błędu się nie przyznaje. Mamy za to chyba jedną z najbardziej absurdalnych akcji w tym roku, to na pewno najbardziej absurdalną, ale myślę, że ona znajdzie się na podium najgłupszych rzeczy, jakie robią polscy politycy w ogóle w roku 2026, czyli Polska 2050, która zapowiedziała zwrócenie się do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, aby ABW sprawdziła, czy tutaj nie doszło do jakiejś ingerencji, może zagranicznej ingerencji, obcej ingerencji, no bo to przecież tak ważna partia, tutaj na pewno Rosjanie, Niemcy, cały świat jest zainteresowany, czy Hennig-Kloska, czy Pełczyńska-Nałęcz zostaną przewodniczącą i chciały ingerować w wybory. Taką informację dostaliśmy we wtorek wieczorem. To oczywiście spotkało się z falą kpin, śmiechu, krytyki. Dlaczego używać publicznych pieniędzy, publicznej agencji opłacanej z naszych podatków do jakichś wewnętrznych rozgrywek w Polsce 2050, a co gorsza, no do weryfikowania jakichś technicznych błędów. Tutaj nie powinna wkraczać ABW, ale może po prostu informatyk albo księgowy Polski 2050 powinien sprawdzić, czy aby na pewno w Polsce 2050 wszystko jest w porządku. Tak czy inaczej, druga tura została unieważniona, natomiast pojawiają się już głosy, że być może Całe wybory powinny zostać powtórzone. No bo jak teraz mieć pewność, że pierwsza tura przebiegała uczciwie, skoro według Polski 2050 możemy mieć do czynienia z próbą obcej ingerencji, nie ma gwarancji, że wyniki pierwszej tury są uczciwe. I tutaj na białym koniu wjeżdża Szymon Hołownia, który przecież chciał iść do ONZ, chciał uciec z Polski, chciał odciąć się od tego syfu, od tego bagna, od Donalda Tuska. Nie było mu to dane, zrezygnował z kandydowania na kolejną kadencję w fotelu szefa Polski 2050. No ale teraz, kiedy w ONZ-cie nie ma Szymona Hołowni, no to Szymon Hołownia pomyślał, że może jednak wykorzystać tę sytuację, problemy techniczne, problemy z głosowaniem i powtórzyć całe wybory. No bo gdyby ponownie odbyła się pierwsza tura, musiałaby odbyć się kampania wyborcza, zgłaszanie kandydatów, ta cała procedura wyborcza, Szymon Hołownia mógłby zgłosić się do kandydowania i takie spekulacje się pojawiają. Sam Szymon Hołownia nie chce jednoznacznie ani zaprzeczyć, ani potwierdzić, ale przyznam szczerze, że nie zdziwiłabym się, gdyby wicemarszałek Sejmu połknął własny język i faktycznie zdecydował się na taki krok. Europoseł Michał Kobosko, który w ostatniej chwili właściwie wycofał się przed pierwszą turą ze startu w wyborach partyjnych, uważa, że nie ma podstaw do tego, aby powtarzać pierwszą turę głosowania. Mówi, że na razie, dopóki nie wybrano nowego przewodniczącego, partią kieruje Szymon Hołownia, a w pierwszej turze wybrano dwie silne kandydatki i trzeba powtórzyć turę drugą, czyli w Polsce 2050, oprócz tego, że nie mamy jednej narracji co do tego, co wydarzyło się w czasie wyborów, nie mamy też jednego zdania i jednego stanowiska co do tego, co teraz z tym fantem zrobić. Zauważmy też, że to nie jest partia wielutysięczna, tak jak Prawo i Sprawiedliwość i Platforma Obywatelska i tutaj faktycznie co członek partyjny to opinia, to własne zdanie. To jest niewielka partia. I oni nawet w tym niewielkim gronie nie są w stanie porozumieć się, ani znaleźć źródła problemu, ani znaleźć rozwiązania tego problemu. I teoria najbardziej spiskowa, czyli że doszło do ingerencji nie ze strony obcych służb, chociaż pewnie dla niektórych Donald Tusk to uosobienie obcych służb w Polsce, no właśnie ze strony premiera, że tutaj premier tak namieszał, żeby wprowadzić zamęt, żeby wprowadzić chaos, żeby dzielić i rządzić. Być może dlatego, że miał informację, że jednak Pełczyńska-Nałęcz nie jest totalnie skreślona, że w partii Polska 2050 idą na nią głosy, no a jak wiemy, konflikt między Pełczyńską-Nałęcz a Donaldem Tuskiem jest naprawdę nabrzmiały. Tusk nie chce rozmawiać z Pełczyńską-Nałęcz, ona ma wizję odklejania się od Koalicji Obywatelskiej. Być może taka ingerencja ze strony premiera na ostatniej prostej tego głosowania miała nie dopuścić do tego, żeby Pełczyńska-Nałęcz została nową szefową partii. To oczywiście teoria spiskowa. O inną teorię, ale również z udziałem Donalda Tuska był pytany Michał Kobosko. Był pytany o to, czy jego rezygnacja ze startu w wyborach w ostatniej chwili była efektem nacisków Donalda Tuska. No i Michał Kobosko zdecydowanie zaprzeczył. Kobosko dodaje, że spotkał się około miesiąca temu z premierem Donaldem Tuskiem, ale nie omawiali szczegółowo sytuacji w partii koalicyjnej dla Koalicji Obywatelskiej. Rozmawiali za to o kwestiach międzynarodowych. Tematy partyjne stanowiły niewielką część tej rozmowy. Oczywiście dla Donalda Tuska najbardziej poręczną, najwygodniejszą, najbardziej komfortową sytuacją byłoby to, aby zdecydowaną większością głosów wygrała Paulina Hennig-Kloska. Start Szymona Hołowni, gdyby faktycznie powtórzono wybory od pierwszej tury, zmienia układ sił w Polsce 2050 i gdyby tak się wydarzyło, to naprawdę trudno dzisiaj przewidywać, co dalej z tą partią. Kto wygra, w którym kierunku pójdzie i jak wpłynie to na funkcjonowanie koalicji rządowej. Jedno jest pewne, jeżeli Polska 2050 miała jeszcze jakieś resztki godności, powagi i cieszyła się jeszcze jakąkolwiek estymą w oczach Polaków, no to te resztki po wyborczym blamażu musiały zostać bezpowrotnie utracone. Jak zawsze zachęcam Państwa do dyskusji w komentarzach. Proszę o polubienie tego materiału, podawanie go dalej, a także o subskrybowanie mojego kanału. I cóż, już teraz zapraszam na kolejny wideo komentarz.